Na początek dzisiaj chciałem przeprosić za mój outfit, ale po prostu ja jestem człowiekiem pracy i tak to wygląda. Pomyślałem sobie, żeby mniej więcej chociaż odrobinie ludzi podziękować w ramach tego, że zamawiają u nas nasze rzeczy, to co jakąś osobę wynagrodzić w ten sposób, że gdzieś tam spakujemy to zamówienie sobie gdzieś razem. I dzisiaj pakujemy dla pani Kornelii wieszak na ręczniki Duo Avior, więc sobie go szybciutko tutaj spakujemy. Wiadomo, że tutaj większość rzeczy mamy już spakowaną, czyli do takiego momentu, ale jeszcze całą resztę tego procesu Wam tutaj pokażę, więc zawsze tutaj, nie wiem czy widać teraz na kamerze, dajemy jeszcze tą folię termokurczliwą. Proszę Państwa, dobra. Aha, jest z prądu wyłączone. Pit stop. Dobra. Teraz jak mamy tak ładnie spakowane tutaj folię termokurczliwą, to jeszcze tutaj naszą suszareczką. O, i tutaj już mamy folię termokurczliwą, która jest zgrzana i tak to mniej więcej wygląda. Troszkę to daje zabezpieczenia przed wodą, na przykład kiedy pada deszcz. I teraz mamy tutaj miejsce na etykietę. Przyklejona etykieta, paczka może lecieć w świat.